Siemanko, ogólnie tak o. Bardzo dziękuję firmie Hardcore za to, no, że dostrzegła taki, taką osobę jak ja, gdzie bardzo dużo w życiu przeszedłem, bo byłem na dnie, bardzo na dużym dnie. Ci, co mnie znają, to wiedzą, ile w życiu przeszedłem. Dziękuję Ci jeszcze raz tej firmie Hardcore, że mnie dostrzegła. Wysłali mi paczkę w ogóle. To jest kurwa szok. Jestem w szoku w ogóle. Jestem kurwa podjarany jak małe dziecko. Prawie zwaliłem konia. Słuchajcie, dostałem kurwa ciuszki. Nie wiem, w której kurwa koszulce mam ćwiczyć, bo już kurwa zwariowałem, ty. Tyle ciuchów nie miałem nigdy naraz. Patrzcie, dostałem tu. Zobaczcie, hardcore, żółciutka. Na lato. Bialutka, na wesele. Czerwona. Kurwa do ringu, kurwa. Czarna, na miasto, na balety. <laughs> Cały dres dostałem, wyobraźcie sobie, dostałem cały czerwony dres. Jak nie wypierdolę na miasto, to będą wiedzieć, że to kurwa hardcore. Dostałem koszuleczkę na ramionczkach, spodeneczki. Dostałem kurwa opaski. Nie no, powiem tak o, pełen szacun dla tej firmy. Nie znamy się, a oni wysyłają mi paczkę, bo widzą, jak chłop zapierdala. Bardzo z tego jestem dumny, przepraszam, że przeklinam w tym filmiku, ale no wiem, że nie powinienem, ale ja tak czasami mam, że muszę pierdolnąć. Jestem mega podjarany, że dostałem, ca- że ja zapierdalam hardkorowo, a dostałem od tej firmy kurwa yy, ciuchy hardcore. Mega szacunek dla tej firmy, jestem podjarany w chuj. E, dziękuję, naprawdę dziękuję. E, no tylko tyle mogę powiedzieć. Dziękuję. E, ogólnie e, już o, zaraz będziemy kurwa mieli w chuj tego, bo wszyscy hardkorowi są. <laughs> E, ogólnie materiał dla mnie pierwsza klasa. Dla mnie jest pierwsza klasa. Ja nigdy nie wciskam kitu, zawsze mówię to, y, prawdę. Materiał pierwsza klasa. Jedziemy kurwa zobaczyć, jak się pierdolnie w tym trening, w tych ciuszkach trening hardcore. Pozdrawiam. I to będzie to.